Siemano w kolejnym filmie, żniwa przerwane. Czekamy tydzień, aż y, rzepak dojdzie z Syngenty. Tam jest Kornetta i Henrietta, no zielony, zielony. Trochę my skosili, ale trochę za późno się zczaiło, jak za dużo strat. Myślę, że tam sporo plonu uciekło przez sieczkarnia, no ale to już nic się nie poradzi. Tutaj mamy zrobioną wylewka. W czwartek my chyba zrobili ta wylewka. Powiem wam, kupiłem ten beton z betoniarni taki półsuchy. Wrzuciliśmy do betoniarki. Pomieszało się trzydzieści sekund. Do kary. Początkowo woziliśmy sześćdziesiątką, ale to szybciej poszło jednak taczką później. Bo sześćdziesiątką to już wywalało od razu tu, a taczką no to woziliśmy tam, tam, tam. No i tak to wyszło. No wstępnie Dominik tutaj e, mieliśmy dwie szyny i Dominik po tych szynach ściągał. No i tutaj była jedna, tu ciut, ciut za mało betonu wrzucaliśmy. No i właśnie jak my wyciągli te szyny, no to tak łopatą my nawrzucali. A później miałem tutaj, mam właściwie jeszcze wypożyczone, pożyczone taką łata. Ona ma chyba, nie wiem, te patyki jak złączysz te wszystkie sztile, to z dziewięć metrów chyba styknie. Generalnie zarąbiście to gładzi. Jakby ktoś potrzebował namiary, to piszcie. Gładzi to, mi się wydaje, że zajebiście. Ja jest ogólnie zadowolony z efektu. Dominik jak tam robił te wylewki, no to go dobrze, że też fajnie to robi. I musi pomyśleć, żeby coś takiego kupić. Dobra, tu kurwa gacie. No i generalnie tu już jest trochę nasypione, bo się zająłem tutaj e, montażem, montażem płyt. Ja wam tutaj pokażę, jaki tu jest plan na to wszystko. To kamera, kamera na głowę wezmę. I generalnie tak. Tu mi wujek przywiózł dwie takie płyty. Takie płyty jak tutaj miałem z tyłu właśnie dołożone. Jedna szaro, jedna biało. No i te płyty będą tutaj służyć jako ten właśnie ściana oporowo. Z tyłu to wytrzymało bez problemu, a z tyłu było tylko na dwie szyny. Teraz jeszcze dołożę tu płaskownik i tu takie dwie sprzeczki, także to już na pewno będzie dużo mocniejsze, bo plan jest nasypać trochę wyżej, tam plandeką zabudować, żeby się dało ciut wyżej zasypać. Dobra, to sobie musimy wziąć na bok. To wezmę na bok. Tak. Na bok musimy uciąć resztę gwoździ. I no i już możemy powoli przykręcać ta płyta. Dobra. Tak.
To się tylko tak wydaje, ale ta płyta jest... Ta płyta jest naprawdę bardzo ciężko, żeby ją samemu przenieść. No przeciągnąć pójdzie, ale tak nieść to ciężko jak nie wiem. Dobra. I generalnie magazyn jeszcze styknie wyka- o, odkazić, że tak powiem. Kupię tam jakiś atletik czy coś takiego. Wypryskamy to i powinno być zabezpieczone przed, przed szkodnikami, jakimiś robalami. Generalnie jeszcze będzie wszystko też dmuchawą, jeszcze raz wydmuchane. Także myślę, no będzie to zrobione dobrze. To jeszcze. Tak. Tak, dobra. Tu potem wy, wytniemy te gwoździe. Przy drugiej tej turze, że tak powiem. Tu syf z tego wyzamiatać. Tu jeszcze gwoździe. Ta deska też muszę urwać. Generalnie trzeba się pozbyć syfu, bo w syfie zawsze siedzą roboki i różne inne dziadostwa. Dobra, na razie tyle. Ta deska urwiemy później. To kasa do kapsy. O proszę. Kolejne, kolejne dziadostwo. Dobra. To na bok. Też na bok. Może rurka sobie podłożymy. Idzie? Czy nie idzie?
Ciężko. Wezmę kąsy grułeczki. Się kurzy. Na przyczepie jeszcze rzepak. Na razie nie będę odwoził, będziemy... Poczekamy, aż zasypiemy do pełna. Odwoziłem w zeszłym tygodniu. No to już właściwie w zeszłym tygodniu. Cena dwa sto. Zobaczymy, co będzie, co będzie później. Może większą, może mniejszą. Dwa sto ogólnie dobro kasa. Dobra, jakoś mało rółka. To może być. Tu mam jeszcze taką płyta, kostka. Zostało mi to. Co zostało betonu, to my tak to wzięli, wrzucili, żeby, żeby się nie zmarnował. Potem się jakaś ułoży. Dobra, tak. Jaka jest ta mietła? No proszę. Teraz jedzie jak trzeba. Tylko bliżej tam. O kurwa. Tu to trochę na tym betonie jeszcze tak stoi. Może by go wyszlifować? Okej, to najbardziej tam. Na środku. Hm. Obejrzymy. Z drugiej strony. Może to wezmę kątuwa i szlifnę. No w sumie nie ma za bardzo sensu. Nie ma za bardzo sensu, tak to zostawimy. Zasilikonuje się od spodu, albo się folia podłoży.
Dobra, tak. Tu jest dociśnięte. Dobra. <clears throat> Może tak być. Sprawdzimy jeszcze, czemu tam u góry jest teraz luka. No jest krzywe. Dobra, robię cięcie, bo mało baterii. Także nagram wam, jak już będzie skończone wszystko. Dobra, aktualizacja. Tutaj jest posprzątane, było posprzątane. Przyszła burza i ściepała mi jakieś pierdolne siano jeszcze. Tak mnie to wkurwiło. Już tu mamy fajnie posprzątane. Nienawidzę siana, nienawidzę siana, bo to jest syf, nic więcej. <clears throat> Tutaj mam do załatania dach. Mm, tu jest już też w miarę porządek, tutaj jest burdak, tam ta bryczka stara. Tutaj Dominika ubijarka, on ją też zabiera za chwilę. Teraz przechodzimy tutaj obok, na główny magazyn. Na głównym magazynie tak samo. Dach jest do załatania, bo tutaj kapło? Nie kapło. Ale tam nad tym słupem kapie. No może kapie, przeciekło po prostu. Tutaj mam tak już przygotowane e, folię też, nie? Żeby te szpary zatkać. Tu tak samo folia, bo tutaj niestety ten słup jest bardziej wypuszczony i to mi się fajnie nie zgrało, ale generalnie jest wszystko wyczyszczone, wysprzątane, wydmuchane i nawet zdezynfekowane. Jeszcze ta wkładka jakaś. Zdezynfekowane, także można tutaj sypać. Hmm, powinno być więcej zboża w tym sezonie, także tutaj będą ułożone big bagi, żeby zrobić taką ścianę oporowo później. I, no i będzie tutaj dopchnięte na maksa, ile się da. Tutaj też zrobię porządek, bo tutaj e, było do kur kiedyś. No, taki coś, nie? Tu zboże było byle co. W każdym miechu oczywiście raczki, także jest wszystko wywalone, wyczyszczone, wyzamiatane. No i tu nie będzie nic prawdopodobnie, zaś jakoś graciarnia się zrobi, bo co innego. Kolejne miejsce, żeby sypać zboże, to mi tutaj zostało rozciągnąć plandeka, no i ten mauser na paliwo wyciągnąć.
I będziemy już mogli też tutaj wysypać jedna przyczepa na pewno. Także tutaj będzie ta plandeka podwinięta na ściana. Tu spokojnie jedna przyczepa się zmieści. No i tutaj zostanie jeszcze... Tu muszę jeszcze ta ziemia, kurwa. Skąd tu tyle tej ziemi pierdolonej wymywa cały czas? No to wkurwio też. <clears throat> Tu jeszcze mi zostanie ogarnąć, bo tutaj też będą wysypane dwie przyczepy też na ta strona. No to także, także tego mm, możemy sobie powoli, powoli zacząć działać ze sprzątaniem. Yy, głębosza chyba na dworze zostawia, najwyżej tam zardzewieje, ale tam i tak pójdzie do piaskowania i tak, więc, mm, więc będzie wypiaskowane, no co. Coś jeszcze do zrobienia? No generalnie nic, bo też jest już grubsza posprzątane, pozamiatane, więc styknie zrobić takie barykady, żeby to zboże się nie wysypywało. Mam takie płyty jeszcze, to ich po prostu tutaj e, przykręca do ściany, tak i tam się zrobi pseudomurek, nie? Żeby to e, zabezpieczyć, żeby do tych szpar nie powchodziło. No tu jeszcze jest bajzel po tym, że e, tym John Deere to było robione, ale to się ogarnie szybko, myślę. Godzinka i będzie zrobione. Ta paleta też e, do wywiezienia będzie. Także wszystko będzie stąd wyniesione. Dobra, ja sobie podłączę kamera i chwytam się sprzątania. Nie tracić czasu, bo jest fajnie chłodno. Przed chwilą nas padało. Burza przyszła tak niezapowiedziana, bo patrzę wczoraj na pogodzie, to miało i nie być.